Witam Was serdecznie, tak jak już Wam wspominałam na spotkaniu, tak jak zapowiedziałam w poprzednim poście, dzisiaj będziemy rozmawiać o upływającym czasie. Szybka powtórka z odczytywania. Spójrzcie na zegar. Mała wskazówka pokazuje nam godzinę. Jest na polu pomiędzy cyferką pięć a sześć. Oznacza to, że na pewno minęła już godzina piąta, ale jeszcze nie ma godziny szóstej. Kropeczki oznaczające, ile minut po tej piątej już mamy. Teraz długa wskazówka. Długa wskazówka mm, zaznaczona jest na cyfrze cztery. Pamiętacie, że każda kolejna cyfra na zegarze oznacza skończone pięć minut, tak? Więc pięć razy cztery daje nam dwadzieścia. Tu będzie dwadzieścia minut. Czyli mamy godzinę piątą, dwadzieścia. Piąta dwadzieścia jest teraz. Chciałabym się Was zapytać teraz, jaka godzina była, uwaga, piętnaście minut wcześniej. Wcześniej, czyli to już jest za nami. Jak to zrobić? Mamy dwadzieścia po, odejmujemy piętnaście minut od tego. pięć, dziesięć, piętnaście. W tym miejscu była wskazówka piętnaście minut temu, czyli wskazywała którą godzinę? Piątą zero pięć. Świetnie. Zapisujemy. Piąta zero pięć. Świetnie. A teraz sprawdzimy, która godzina będzie, uwaga, dwadzieścia minut później. Hmm? Ponownie. Mamy godzinę piątą dwadzieścia. dwadzieścia minut później to znaczy, że ten czas dopiero będzie. Na przykład e, wstałam o godzinie piątej dwadzieścia, a dwadzieścia minut później piłam już kawę. Czyli o której godzinie to było? Sprawdzamy, liczymy. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. W tym miejscu będzie wskazówka za dwadzieścia minut. Która to będzie godzina? Nadal piąta. Przy cyferce osiem będziemy mieć czterdzieści minut. Czyli za dwadzieścia minut będziemy mieć godzinę piątą czterdzieści. Pasuje? Teraz słuchajcie, podobne zadanie mamy w ćwiczeniach. Otwórzcie je na stronie numer czterdzieści cztery.
Widzicie? Zadanie numer dwa. To. Zrobimy je sobie wspólnie, ok? Najpierw mamy odczytać na czerwonym zegarze i zapisać godzinę, prawda? Odczytujemy. Mhm. U Was to będzie widać bardziej wyraźnie. Wskazówka jest pomiędzy dziewiątką a dziesiątką, co oznacza, że upłynęła już godzina dziewiąta, ale jeszcze nie ma godziny dziesiątej, więc zapisujemy godzinę dziewiątą i teraz sprawdzamy, ile minut. Tak, dwie kropeczki. Duża wskazówka pokazuje, że jest na piątce, czyli mamy ile minut? pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut po godzinie dziewiątej. Dziewiąta dwadzieścia pięć. I teraz nasze pytanie. Która godzina była dwadzieścia minut wcześniej? Hmm. Wiemy, że była dziewiąta, że było po dziewiątej, tak? Więc możemy tą strzałeczkę znowu, tutaj tą wskazóweczkę, przepraszam, poprowadzić nad dziewiątkę. I teraz słuchajcie, żeby Wam było prościej w takich ćwiczeniach, możecie sobie na przykład zrobić kropeczkę przy godzinie obecnej, tak? Czyli przy dziewiątej dwadzieścia pięć. I teraz sobie od tej godziny odejmijcie dwadzieścia minut. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia i w ten oto sposób ładnie widać, że dwadzieścia minut wcześniej była godzina dziewiąta zero pięć. Spójrzcie tutaj także. dwadzieścia pięć minut odjąć dwadzieścia minut, zostaje nam pięć wolnych minut. Hmm? To było wcześniej, a na drugiej tarczy zegara zaznaczacie dwadzieścia minut później. I ponownie. Możecie sobie dwadzieścia minut później, więc nadal nie przekroczymy tutaj pełnej godziny, więc mała wskazówka między dziewięć a dziesięć. I teraz zajmujemy się minutami. dwadzieścia. Mamy godzinę dziewiątą dwadzieścia pięć. Robimy sobie kropeczkę dla zaznaczenia, żeby nam było prościej i liczymy. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, czyli duża wskazówka sięgnie aż do dziesiątki. Hmm? Którą mamy godzin, którą, którą godzinę będziemy mieć za dwadzieścia minut? Godzinę dziewiątą pięćdziesiąt. Świetnie. Świetnie sobie poradziliście z tym ćwiczeniem, dlatego myślę, że pestką dla Was będzie teraz zadanie numer cztery. To zadanko wykonujecie już samodzielnie. Do usłyszenia.